Po wielu latach na włoszczowskim rynku znów jest fontanna. Wieczorem w piątek 21 sierpnia w odnawianym rynku we Włoszczowie testowano nową fontannę. Na pewno czegoś takiego we Włoszczowie jeszcze nie było. Fontanna została zlokalizowana w podobnym miejscu jak poprzednia, natomiast ta jest całkiem inna. Obecnie nie ma już jak dawniej niecki, w której byłaby woda, a cały mechanizm znajduje się pod płytą chodnika. 25 dysz wyrzucających wodę z różną siłą oraz LEDowe wielokolorowe podświetlenie dają możliwość tworzenia pięknych pokazów w dużej ilości kombinacji. A tobie jak podoba się nowa fontanna we Włoszczowie? Pisz w komentarzu. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś tego kanału, zrób to teraz. Zostaw też polubienie na Facebooku.